Więc tak, jesteśmy na lotnisku Heathrow, Terminal 4. Heathrow, Terminal 4. Oczywiście jesteśmy. Więc tak, jesteśmy na lotnisku Heathrow, Terminal 4. Heathrow, Terminal 4. Oczywiście jesteśmy ubrani w ciepłe dresy.
Takie same dresy.
<laughs> Takie same dresy, ciepłe. Oczywiście mam poduszkę do spania, kocyk. Ciągle mi zimno, więc muszę być <laughs> zaopatrzona. Mamy jakieś ponad godziny, 2 godziny czekania w tej chwili.
Ale idziemy zważyć walizki, zobaczyć, czy wszystko jest ok.
Idziemy zważyć walizki, tak, bo tam troszeczkę mamy stresa, że się okaże, że nagle mamy za dużo kilogramów niż powinniśmy mieć, więc idziemy teraz to zrobić, a później damy znać, co będzie się działo następnie. No do usłyszenia.
Po wielu perypetiach udało nam się w końcu wydrukować karty pokładowe i oddać bagaż już, także jesteśmy na lotnisku. Nie jest źle. Aczkolwiek powiem, że mieliśmy bardzo dużo problemów, bo nagle się okazało, że Katar nie chciał nam wydrukować kart pokładowych, ponieważ nie mamy biletu powrotnego. Tak było.
Tak było.
I słuchajcie, na szybko, na coś tam musieliśmy w trakcie odprawy kupować jakieś dodatkowe bilety na lot, którego zupełnie nie potrzebujemy, żeby był dowód na to, że będziemy z Kambodży wylatywać. Później jeszcze babeczka kazała nam jakieś karty, wiza, coś tam w ambasadzie aplikować. Na szczęście mówię, ona skończyła pracę i przyszła inna pani. I się okazało, że nie, to wszystko da się obejść. To tam pak, pyk, wcisnęła coś tam, przeskanowała coś tam. No i po prostu bez problemu nam wydrukowała tę kartę. Ale ja już byłem w strachu, że nie polecimy.
No, kapusia jest, nie?
Oho, ktoś przechodzi. Siedzimy już w samolocie. Miejsce mamy obok siebie. Chociaż niestety samolot pełny, tak liczyliśmy na to, że będzie jakieś dziury, że będzie można się położyć spać czy coś tam, ale no.
Chodźcie, kochamy cię. Zatrzymaj się.
Ale mówię, nie ma problemu. Siedzimy, jesteśmy, mamy co? No dali nam poduszeczki, dali nam kocyki. Coś więcej nam dali? Poduszeczkę, kocyk
Poduszeczkę, kocyk, słuchawki.
i słuchawki oczywiście. Oczywiście mamy filmy przed sobą, telewizorek. No i zaczyna się nasza podróż. Jeszcze pokażę naokoło, to wygląda tak. Tu jest moja Ewunia. Tam są inni pasażerowie. A my sobie siedzimy tu przed telewizorem. I zaraz będziemy coś oglądać. Tak wygląda nasza pani, która nas będzie obsługiwać tutaj. Tak myślę, że ona się nami będzie opiekować. No i dobra, będziemy opowiadać dalej. Kolejny update. Mieliśmy już jedne drinki podawane razem z jakimiś krakersikami. A teraz przyszedł do nas lunch, który będziemy ze smakiem wcinać. Nie wiem, jak wyjdzie nam to pokazywanie tego, ale tak to wygląda. Ja mam... Znaczy właściwie oboje mamy to samo, ale mamy jakieś warzywka, mięso mielone, wołowinę, tak? Do tego masz ziemniaki i coś tam, jakieś inne rzeczy w pudełkach, jakiś chlebek. To ciężko powiedzieć, co to jest, bo jeszcze nie otwierałem. A wygląda to tak. Te napoje obok to krwawa Mary i czerwone winko.
Więc jesteśmy w Doha. Tu widziałam właśnie wyspę bananową, zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. Zdążyliśmy na następny lot.
Trochę stresu było, ale
Trochę stresu było, <laughs> wyścig z czasem. <laughs> Udało się.
siedzimy w samolocie. Zaraz będziemy wylatywać z Doha do Phnom Penh. No i to już długa jest podróż.
Chciałam powiedzieć, że Katar jest miejscem, gdzie szafran na kilogramy leży na korytarzu. W przeciwieństwie do innych krajów, gdzie za 2 gramy płaci się po 5 funtów.
No, leżało na kilogramy na tym <laughs> stoisku. No i w Saigionie samolot nam opustoszał. Będziemy chyba, znaczy nie chyba, na pewno będziemy lecieć do Phnom Penh prawie pustym samolotem, no chyba że ludzie wsiądą, zaraz zobaczymy. A w samolot opustoszony wygląda mniej więcej tak.
Staramy się rozprostować nogi trochę, bo co by nie powiedzieć, od siedzenia siedzisko boli, tak?
Od siedzenia.
Szczególnie Ewunię chyba boli, tak?
Nie, nie. Słuchajcie, 33 stopnie za oknem jest. Tego nie widać, ale tak podobnież jest.
No, zostało nam jeszcze z półtorej godziny lotu. Trochę już byłem złachani, nie będę czarował.
Nie, nie jest źle.
A nie jest źle, nie jest źle. Można latać.
Stabilizacja wytrzymuje, rzuca nas trochę. Jesteśmy w samolocie. Za oknem jest bardzo brzydko. Nikt nie krzyczy, nikt nie piszczy, ale chyba troszeczkę nas telepie.
No to lepiej, to lepiej. W górę puszczę.
Bo nagrywamy jeszcze chwilę, może... O Jezu, ale fajnie, co?
O.
<laughs>
<laughs> Ja nie wiem, czy tak fajnie.
Bo to takie było. Aż wszystko do góry podskoczyło.
Na siebie weź.
O Jezu, ale fajnie. <laughs>
Nas to lepiej, a ta się cieszy, głupia.
Co robisz? O Jezu. <laughs> Ale to póki tak długo, jak jeszcze te worki z tlenem nie wypadają, to jest okej.
Dobra, wszystko się nam udało. Dostaliśmy wizy, takie jak chcieliśmy. Bezproblemowo bagaże dotarły. Na dokładkę jeszcze tylko wyszliśmy, od razu pan na nas czekał tutaj. I wiezie nas teraz do hotelu. No to dotarliśmy. Jesteśmy w Phnom Penh. Rozgościliśmy się w hotelu. Pokój pokażemy później. Mamy troszeczkę, szczerze mówiąc, to tymczasowo jest, bo pokój rewelacyjny nie jest. Ale damy radę, damy radę, a w końcu jak się już postanowimy, pozałatwiamy wszystko, to będziemy wiedzieć, co robić. Wyszliśmy z hotelu, zaraz obok mamy, proszę bardzo, Pałac Królewski. Także jesteśmy w samym centrum. Objaśniam. Siedliśmy w naszym hotelu na jedzenie. No i ja sobie zamówiłem pierwszą Kambodżę i tu zademonstruję, żeby nie było. Pierwsze piwo kupione. Gdzie to jest? I pierwsze piwo wygrane od razu. Także to będzie dobry wyjazd.
A, jeszcze mogę pokazać tutaj takie ceny są napoi. Proszę bardzo. Kambodia po dolarze. Siedzimy w restauracji hotelowej.
Woda,
50 centów. Duża butelka, 1,5 litrowa.
kawa 1,80, cappuccino 2,50.
No, wychodzi na to, że bardziej się opłaca pić piwo. Tu nam wjechały takie dodatki. Robimy sobie sosiki własne. I później razem z rybą, która będzie w zupie, i to będziemy mieszać i jeść. Zupę jeszcze nie mamy, więc czekamy.
Ryby też nie.
Ryby też nie ma. Będzie dobrze.
Zobaczymy.
No dobra, całe danie prezentuje się tak, znaczy tak prezentuje się moja Ewunia. A danie się prezentuje tak.
Fajnie.
Proszę bardzo, mamy zupę rybną. Tutaj jest rybka, makaronik jakiś, no i te różne dodatki.
Będziemy
I będziemy sobie kombinować.
i wrzucać. I będziemy.
A na razie jem, bo jestem głodny po prostu. Wyruszyliśmy na poszukiwanie karty SIM do telefonu. No, niestety wszystko wskazuje na to, że ze względu na święto Pchum Ben nie jesteśmy w stanie jej kupić przez następne 3 dni. Bo wszystko jest pozamykane. No jeszcze poszukamy, jeszcze jutro w dzień poszukamy, ale najprawdopodobniej nie będziemy mieli kambodżańskiego telefonu przez najbliższe 3 dni.
Idziemy dalej, szukamy sklepu, gdzie byśmy mogli kupić kartę SIM do telefonu. I powiem szczerze, że jakoś cienko to widzę, tym bardziej, że to jest stolica, ten ruch jest zupełnie niewielki w porównaniu z tym, co kiedyś było. No nic dziwnego, teraz jest właściwie Pchum Ben, czyli to święto zmarłych, o którym już mówiliśmy. Wszyscy powyjeżdżali do rodzin, spotykają się z rodzinami. Właśnie mieliśmy taki obrazek, jechał samochód. To była zwykła śmieciarka, a z tyłu za śmieciarką była otwarta tak jakby taka łyżka <laughs> doczepiona, do której się wrzuca śmieci i później się te śmieci wrzuca do samochodu. A w tej łyżce siedziały ze 3-4 osoby. I tak sobie w ten sposób jechały.
Na bosaka.
Na bosaka, oczywiście. I bez rękawic.
A tutaj chyba lokalna śmieciara przyjechała, co?
Tak, tak. Panowie zbierają śmieci. Jakąś taką malutką.
To jest malutka jakaś śmieciarka.
Ale właśnie na takiej łyżce jechali.
Ale na takiej łyżce jechali właśnie, no. Tylko na dużej. Słuchajcie, tu mamy taki nocny market. Miejsce, gdzie ludzie zaopatrują się w warzywa, w jedzenie, w kurczaki, które się kręcą jak szalone narożnie.
Jedzenie.
Swoją drogą kurczak wygląda tak. Jest dosyć płaski, z sezamem. Nie mam pojęcia, jak on smakuje. Właśnie nie, to jest kaczka, patrzcie. Bo dziób ma z kaczki.
Mamy jeszcze teraz taki koloryt pana odpoczywającego po ciężkim dniu pracy. Pan śpi sobie po prostu tutaj. Proszę bardzo. No to co, jeszcze na wieczór. Ostatnia przechadzka. Karty się kupić nie udało. Ale lecimy Riverside'em wzdłuż Mekongu. Mały spacerek i już powoli będziemy się zbierać do hotelu.
Takie jaja. Wyobraźcie sobie, że idziemy, idziemy, idziemy właśnie tędy, idziemy nad tą Riverside i wyobraźcie sobie, że się okazuje, że spotkaliśmy właśnie znajomego, którego już ze 2 czy 3 lata temu właśnie widzieliśmy wcześniej.
Poland.
Akurat teraz nas ludzie zatrzymują odnośnie naszej kamery, zapytać się, skąd jesteśmy i tak dalej, i tak dalej, przyjaciele.